Cześć, witam wszystkich w kolejnym odcinku cyklu Naruto Shippuuden Ultimate Ninja Storm Generations Online. To już jest przedostatni odcinek, dziewięćdziesiąty dziewiąty, więc postanowiłem zrobić coś specjalnego, czyli wybrać drużynę moich ulubionych postaci z Naruto. Więc na pierwszy ogień idzie Shikamaru, a niech będzie w wersji dorosłej, potem Orochimaru, no i ostatnią może moją postacią ulubioną, hmm, gdzie on jest? A jesteś! Jiraya! Okej, to jest moja trójeczka moich ulubionych postaci. Oczywiście e, Shikamaru jest na pierwszym, pierwszym miejscu jak najbardziej. Zaraz potem idzie właśnie Orochimaru jako ten główny pan cał, samo zło. No i e, Jiraiya jako pan jakby dobro, można by to tak powiedzieć. A Shikamaru jest powiedzmy, no też jest dobry, ale w moim przypadku neutralny. No i zobaczymy, jak sobie poradzę. Ja e, Shikamaru tak średnio gram właśnie tutaj, niestety ta postać jakoś mi nie podpasowała właśnie w tej grze. O, Chidori chciało na mnie pójść, ale mam cię w ulti! Patrzcie, co się dzieje. To jest moc, to jest moc. O, pięknie się zaczyna, naprawdę. Od razu w ulti. No i ja Shikamaru to co robię, to mm, rzucam te wybuchające notki, gdyż on ma ulepszonego shurikena, taką wybuchającą notkę, no i jak widzicie już przeciwnik się trzy czy cztery razy i po raz kolejny się na to nabrał, ale bardzo, bardzo to jest dobre. Cokolwiek przeciwnik robi innego niż blokuje się, no to, no to ja go mam w to jego, znaczy łapię go po prostu w, w tą wybuchającą notkę. Nie za bardzo ogarniam walkę w zwarciu Shikamaru, bo on jest wa wa walczy w zwarciu normalnie. Ojejejej, łapię cię? Mam cię, mój cień! O, dobre łapanie, dobre. No i nieźle, już połowę życia mu zjechałem na samym początku gry. Nieźle. Leci wybuchająca notka. No i patrzcie, ta wybuchająca notka leci i leci. <clears throat> No i mm, przeciwnik nie może jakby przestać się bronić, nie może się zacząć ładować, kiedy się chce. O, co to za lagi? Co to jest? Uwolnijcie mnie! Uwolnijcie, no, nareszcie. Już myślałem, że gra się rozłączy, dlatego bym nie zniósł. Chodź tutaj, ojej, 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 Chidori, nie, nie. Same Chidori, bo to jest chyba drużyna Chidori, można by powiedzieć. O tak, tak, niewątpliwie. Dużo razy padnie w tej walce słowo Chidori. Uda mi się złapać go jeszcze raz? Nie, nie, już drugi raz się na to nie nabierze chyba koleś. A, mam cię, ale wymiana, wymiana tych łapań. Znowu jakieś lagi, kurczę no. Podładowanko. <clears throat> Wypuścimy trochę takich strategicznych notek, boom, boom. A, niestety się wybronił. Użyjemy troszeczkę itemków. Zawsze zapominam ich używać. Oj, dostałem Chidori na brzuch. No dobra, chociaż jedno, chociaż jedno dostałem. Ale drugi raz się na to nie dam nabrać. Sasuke! Nie, fuck! No, wreszcie mnie złapał to Chidori. Wiele razy próbował, ale dopiero teraz mu się udało. A ja go w Rasengan złapałem. O, czyżby się uwolni? O, uwolnienie i sam Sharingan. No, ciekawie, ciekawe. Okej, zobaczymy, kto wygra. Shikamaru czy Sharingan? No nie! I znowu Chidori. Czemu nie użyłem drewna? No nie, nie, nie. Skończ z tym Chidori, skończ z tym Chidori, człowieku. Ile razy już go użyłeś? Ile razy?
Podładujemy się spokojnie, ja cię mogę na odległość kontrolować. Nic nie stoi na przeszkodzie. Poczekam, aż się uwolnienie skończy. Tak, próbuj Chidori, próbuj. Piękne boom i prosto pod macki Orochimaru byś wpadł, gdybyś nie użył drewna. Leć! Rasengan! Lećcie wybuchające notki. Cały czas, cały czas go harasuję tymi notkami. dwadzieścia sekund do końca walki! Chyba to wygram, chociaż zobaczymy. Jajajajaj. Cały czas próbujemy złapać. To jest typ graczy, którzy bardzo polegają na jutsu, żeby złapać kogoś w ultimate'a albo żeby złapać kogoś w zwykłe jutsu, a nie polegają na zwykłych kombosach. A ja w sumie teraz w tej walce też nie polegam na kombosach, tylko na e, jakby strategicznej e, walce na odległość, rzucaniu tych notek. No i osiem sekund do końca. To wygra chyba raczej ja. Chyba raczej ja. Spróbuję go jeszcze złapać. Jutsu. Nie, o trzy sekundy do końca. On nie ma drewna, ja mam. Czy uda mi się go wykończyć przed końcem czasu? Jeszcze jeden. Aj, nie udało się. zero sekund. No, ale wygrałem, tak czy siak. Nieważne czy przez czas, nieważne czy, czy przez K O.
俺 の狙い通りに動いてくれて助かったぜ。
Tak więc tak sobie radzi moja ulubiona drużyna moich ulubionych postaci z Naruto, całej serii Naruto, czyli Shikamaru, Orochimaru i Jiraiya. Dzięki za oglądanie, do następnego odcinka, subskrybujcie, komentujcie, wbijajcie na Facebooka, no i na razie, cześć!